Elo. Wina.
Witajcie w szkole prowadzonej przez.
Dzisiaj krótka powtórka z życia codziennego. Zastanawia Was, dlaczego sok z czarnej porzeczki ma taki kolor? Otóż swoją barwę zawdzięcza czarnej porzeczce, z której ten sok się wyciska. Powtórzmy sobie dni tygodnia. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, szósty dzień tygodnia, niedziela. Jak latają ptaki? Ptaki latają kluczem. A co to jest klucz? Klucz to są odpowiedzi do testów. Stąd wynika, że ptaki latają jak odpowiedzi. Dzięki temu wiemy, że ptaki to odpowiedź na każde pytanie. Każdemu w czasie kwarantanny brakuje siłowni, dlatego warto jest mieć swój gryf, z którym możecie ćwiczyć. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia.